Jest taka sobie firma materacowa i oni mają taki system gwarancyjny, że możesz zwrócić swój materac bez podania przyczyny w przeciągu 100 dni od zakupu. Nawet jeśli już go używałeś.
Mówimy o żółtych materacach. Tak.
I tylko to nie jest case z rynku polskiego.
Tak, ja wiem, ale to...
I
No powiedz to, ja później podrzucę, gdzie można to zobaczyć.
tak, wiem, o czym mówisz. No, 100 dni na zwrot. No i a nie, to jest case polski, dobrze. I oni sprawdzili.
Znaczy Polaków, tak. Aha, nie, tak, w Polsce, bo to był w Polsce case, ten, o którym chcesz powiedzieć, chyba był w Polsce. <laughs>
On był w Polsce, dlatego że oni porównali do reszty europejskich rynków. No bo sprawdzili, dobra, czy są miesiące, w których ludzie oddają te materace częściej niż inni. No i generalnie z dobrych wiadomości to okazało się, że taka średnia zwrotów w naszym kraju jest taka sama jak w krajach europejskich, czyli że nie byliśmy jakimiś wybitnymi cwaniakami tutaj. Niemniej był jeden konkretny miesiąc, gdy te zwroty były diametralnie wyższe niż zwykle. I teraz znowu nie chcę skłamać liczbą, ale bardzo znacząco wyższe.
Chyba w Polsce to było 23%, jeśli się nie mylę, zwrotów.
Być może, no.
Coś takiego.
No i dlaczego w tym marcu? No już ty powiedz, rozwiąż zagadkę. Czemu w marcu ludzie oddawali te materace, a później przychodził kwiecień
I wracało to na swoje miejsce.
i spoko. I już jakoś ochota na to, żeby oddawać te materace, była mniejsza.
Może jakiś widz nam podpowie. Ale to ja zanim ktoś, kto wrzuci w komentarzu, dlaczego, jeżeli znacie przyczynę, a myślę, że jest dość prosta, to możecie to podrzucić. Natomiast jeżeli będziecie chcieli posłuchać wywiadu z założycielami tej firmy, nie powiem wam teraz z imienia, nazwiska, jak się chłopaki nazywają, możecie to zobaczyć na YouTubie u Macieja Budzicha.
Maćka.
Maćka, tak, także Maciek przeprowadził z nimi wywiad i oni się też dzielą tym case'em, że no bo w Polsce to tak było, że w pewnym okresie po prostu zwroty były częstsze.
Mhm.
No ale oni też w bardzo ciekawy sposób, wiesz, badają, tak, analizują te wszystkie ruchy, także to u nich ten marketing też tak wygląda. Pojawiło się, czekaj, czekaj, czekaj. Już czytam.
Kto wygrał?
100 dni do gwiazdki, 100 dni od gwiazdki, super, po walentynkach. O, to. <laughs> A może faktycznie dochodziło o walentynki, a oni powiedzieli, że o święta, no. <laughs>
Tak, oni powiedzieli, że święta, że ludzie brali te materace, jak miała ich odwiedzać rodzina, no a później zwracali, jak już wszyscy wyjechali z tych świąt.